Kto nie chciałby ułatwić sobie życie nawet chociaż odrobinę? Pokażemy Ci, jak poradzić sobie z drobnymi problemami w sposób szybki i przyjemny. Na początek weź stertę plastikowych worków. Używając noża do tektury, ostrożnie natnij każdą stertę we frędzle. Upewnij się, że nóż jest naostrzony. W przeciwnym wypadku celofan nie będzie dobrze się ciął. Gdy wszystkie worki będą miały frędzelki, weź kilka plastikowych słomek i połącz je w jedną. Weź stertę toreb tego samego koloru, owiń dookoła słomki i zabezpiecz taśmą. Zrób to samo z pozostałymi kolorami toreb. Otrzymałeś puszystą zmiotkę. Przyznaj, że zawsze marzyłeś o zmiotce do kurzu jak na filmach. Okazuje się, że łatwo ją zrobić. Uważaj na mnie, kurzu. Do kolejnego pomysłu weź arkusz świecącego w ciemności papieru samoprzylepnego, wytnij z niego detale i przyklej je w ten sposób do powierzchni toalety i siedzenia. Spójrz, zamknij wszystkie drzwi i wyłącz światło. Zajrzyj do łazienki. Co widzisz? Tu jest toaleta, od razu wiesz, gdzie usiąść i co nacisnąć. Teraz możesz iść w nocy do łazienki bez zapalania światła. Nie musisz siebie budzić. Czemu zawsze jest tak trudno włożyć korek z powrotem do butelki? Mamy pewien pomysł. Weź gumową rękawiczkę i odetnij palec. Naciągnij go na szyjkę butelki. Gotowe! Teraz napój pozostanie dłużej świeży. Białe podeszwy butów są piękne, ale bardzo niepraktyczne. Mamy proste narzędzie do utrzymania ich w czystości. Weź wacik kosmetyczny i wodę micelarną. Przetrzyj nimi buty. Zrób to samo ostrożnie z każdej strony. Kilka minut ciężkiej pracy i twoje trampki są jak nowe. Nieważne ile kilometrów przejdziesz, nie będzie tego widać. Teraz weź miotłę i taśmę. Oderwij pasek taśmy szerokości miotły, przyklej je do włosia w ten sposób. Jedno posunięcie miotły i wszystkie paproszki wraz z kurzem pozostały na taśmie. Sprawdź, podłoga aż lśni czystością. Genialne! Nitki często wypadają z oczka igły w najgorszym momencie. Możesz tego uniknąć, używając lakieru do włosów. Spryskaj odrobinę końcówkę nici. Poczekaj, aż nitka stwardnieje i przełóż ją przez oczko. Gotowe!
W domu jest pełno nożyczek, ale żadne nie tną wystarczająco dobrze. Nie cierp więcej. Weź papier ścierny. Wytnij z niego różne kształty, upewniając się, że używasz całego ostrza. Teraz weź papier ścierny o większej gęstości i zrób to samo. Ostrożnie przetnij, używając całej długości ostrza. Wypróbuj ponownie swoje nożyczki. Wow! Kiedy ostatni raz były takie ostre? Gwoździe i młotek są dla siebie stworzone, ale czemu mój palec zawsze trafia między nie? By szybko, łatwo i bezboleśnie przybić gwóźdź, weź grzebyk z małymi ząbkami i długą rączką. Umieść gwóźdź między ząbkami, trzymaj za rączkę w miejscu, gdzie chcesz przybić gwóźdź. Dasz wiarę, że to takie proste? Gdzie by tu jeszcze coś przybić? Plastikowy worek z innymi w środku to niemal tradycja, ale nieuporządkowana. Weź wytłoczki od jajek, nóż do tektury, szczotkę i farby akrylowe. Wytnij komórki w ten sposób. Następnie delikatnie pomaluj całą powierzchnię używając pędzla. Użyj wielu kolorów. Zegnij wytłoczkę, by otrzymać mostek. Zrób dno z plastikowej teczki. Zwiń puste worki pod zagięciem i przełóż je przez wycięcia, gdy będziesz ich potrzebować. Tak jest znacznie wygodniej i wygląda schludnie. Nasze sztućce ściemniały. Czy można przywrócić im połysk? Jest na to sposób. Weź kilka surowych ziemniaków, obierz je, umieść w garnku i przykryj wodą. Umieść garnek na gazie i gotuj normalnie, bez przypraw. Gdy ziemniaki będą ugotowane, wyjmij je. Weź pojemnik i wlej do niego wodę po ziemniakach. Włóż do środka łyżki, wyjmij po 2 godzinach, błyszczą jak nowe. Możesz w nich przejrzeć się jak w lustrze. Teraz weź średniej wielkości plastikową miskę z pokrywką i kilka kłębków nici. Zrób otwory w dnie podgrzanym szydłem, przełóż przez nie końce nitek, umieść pokrywki na półce, przymocuj do nich miski i szydełkuj, wyciągając nitki w miarę potrzeb. Spróbuj, to bardzo wygodne. Czy twój pierścionek postanowił na zawsze pozostać na palcu? Nie panikuj. By łatwo i bezboleśnie go usunąć, weź nitkę dentystyczną. Weź mały kawałek i przełóż pod pierścionkiem w ten sposób. Trzymaj jeden koniec nitki i zawiń drugi z przodu pierścionka. Puść pierwszy koniec i powoli zacznij zwijać nitkę, przesuwając pierścionek do przodu palca. Wkrótce uwolnisz się od biżuterii. Czy twoja szczotka ma własną fryzurę? Długo jej nie czyściłaś. Weź się w garść. Najważniejsze to dobrze ją wyczyścić. Weź woreczek strunowy i umieść w nim szczotkę.
Dodaj kilka łyżek proszku do pieczenia. Pokryj nim całą powierzchnię. Dodaj octu i zamknij woreczek. Gdy reakcja zakończy się, wyjmij szczotkę i usuń włosy. Wygląda jak nowa. Czemu nie wpadliśmy na to wcześniej? Na półce z pościelą ciężko jest utrzymać porządek. Czy aby na pewno? Weź poszewkę na poduszkę i włóż wszystkie elementy pościeli. Ostrożnie zapakuj i połóż na półce. Teraz już niczego nie pogubisz. Cały zestaw jest w poszewce tego samego koloru. Zdejmij z półki i gotowe. Jemy pistacje, ale nie mamy gdzie wyrzucić łupinek. Zaraz to naprawimy. Weź kilka kulek od lalek LOL Surprise. Wyjmij z nich zawartość. Złóż jedną sferę, przyklej drugą połówkę w ten sposób i włóż pistację do górnej części. Wyjmij, otwórz i wrzuć łupinkę do dolnej sfery. Koniec zamieszania, to pistacjowy raj! Jak możesz dosięgnąć górną półkę szafki bez stołka? Misja niewykonalne, chyba że masz specjalne urządzenie. By to zrobić, potrzebujesz drewnianych patyczków. Weź ich parę, skrzyżuj i zabezpiecz pośrodku używając pineski. Zrób kilka takich elementów i połącz razem w taki sposób. Sprawdź, czy się porusza. Łączenia powinny łatwo się zginać. Przetnij jeden patyk na pół i zamocuj połówkę jednego końca do urządzenia, by zrobić szczypce. Zasklep ostre końce pinezek używając kleju na gorąco. Spróbuj teraz coś chwycić używając nowego urządzenia. Wow! Już nie muszę za każdym razem biec po krzesło. A teraz weź butelkę detergentu z rączką. Używając noża do tektury, ostrożnie odetnij rączkę. Przyklej metalowy zmywak z jednej strony i zamocuj zwykłą gąbkę do mycia w ten sam sposób po drugiej. To prawda, że najprostsze pomysły są zawsze najlepsze. Możesz w ten sposób myć naczynia z przyjemnością. Co mam zrobić z tymi spodniami? Zamek się zepsuł. Robię mały postęp i znowu się rozsuwa. By uniknąć problemów z ubraniami, weź stary stanik i odetnij haczyk. Przyszyj blisko zamka i użyj go przy zasuwaniu. Taki prosty trik oszczędzi ci wiele niezręcznych sytuacji.
Plastry są jak rosyjska ruletka. Albo odpadają po sekundzie, albo nie pozbędziesz się ich przez wiele dni. Spójrz, trzyma się tak mocno, że wygląda, jakbyś musiała zerwać razem z nim skórę. Nie martw się. Użyj suszarki, by łatwo i bezboleśnie usunąć plaster. Dmuchaj ciepłym powietrzem po powierzchni plastra, to sprawi, że z łatwością odejdzie. Voila! Do następnego triku użyj świeżej pomarańczy. Odetnij skórkę od ogonka i końcówki, używając ostrego noża, następnie zrób kilka nacięć. Niech nie będą za głębokie, nie chcemy uszkodzić miąższu. Teraz delikatnie zdejmij kawałki skóry, narysuj różne kształty na skórce i wytnij je. Weź kawałek, zrób na nim parę otworów, używając szydła i zawieź w równych odstępach, tworząc girlandę. Udekoruj nią pokój i ciesz się zapachem. Zapach cytrusów odświeży powietrze lepiej niż chemiczny odświeżacz, a w dodatku przyjemnie pachnie. Podobały Ci się nasze lifehacki? Który był najbardziej interesujący? Daj nam znać w komentarzu. Subskrybuj nasz kanał, kliknij lubię to i dzwonek i powiedz o nas swoim przyjaciołom.